No jedziemy? Tak, proszę. Arkadiusz Grzyb, trener Radomiaka Radom. Panie trenerze, gwałtowny atak zimy nie przeszkodził w przeprowadzeniu fajnego treningu.
No zgadza się, zrobiliśmy dzisiaj grę, no takie warunki jakie są, no dość trudne, ale dobrze to wyglądało w miarę, no, jak na takie warunki, chłopcy zadowoleni i o to chodzi, atmosfera dopisuje.
Raczej pogoda się nie poprawi przez najbliższe dni. Jak będzie wyglądał plan treningowy i gdzie będziemy trenować?
To znaczy tak, no na tą chwilę jeszcze nie wiem, bo będziemy tutaj z kierownikiem Włodarskim starali się być może na boisku sztucznym trenować przez ten 2-3 dni, bo tak jak mówię, no jest ciężko, dużo śniegu i ciężko coś przeprowadzić, jakiś trening, a na tą chwilę no to mówię, no musimy tutaj porozmawiać z panem kierownikiem Włodarskim i zastanowić się, jak to ułożyć.
W niedzielę gramy z Mazurem Karczew. Jak sytuacja kadrowa, Arku?
No cieszę się, że coraz więcej chłopaków wraca do zdrowia, bo i Piotrek Wlazło zaczął trenować, Daniel Barzyński praktycznie no już jest w pełni zdrowy, potwierdził ten ostatni mecz i mam nadzieję, że tutaj Maciek Woźniak, bo jeszcze z nim tutaj dzisiaj wyszło taki problem, że był wczoraj na badaniu USG i pojawiły się jakieś tam komplikacje, ale mam nadzieję też, że będzie wszystko w porządku.
Gdyby taka pogoda się utrzymała, możemy nie zagrać w niedzielę, trenerze.
No to my musimy być przygotowani na to, że będzie ten mecz i robimy wszystko, żeby być w optymalnej tutaj dyspozycji. A co będzie w niedzielę, no to się okaże. No już nie mamy wpływu na pogodę, ale musimy być gotowi.
Mam nadzieję, że dla wszystkich wyjdzie słońce, również dla Radomiaka, dla kibiców, dla piłkarzy i zagramy, Arek, bo zespół jest chyba w niezłej formie fizycznej.
Dokładnie. Dobrze wyglądałem pod kątem fizycznym, ale też psychicznym. Bardzo dużo dała ta wygrana tutaj, odniesione to zwycięstwo w Kutnie i w takim stylu. I to działa na zespół budująco, mobilizująco i mam nadzieję, że będą tego efekty w kolejnych spotkaniach, tej dobrej atmosfery.
Dziękuję serdecznie trenerze za rozmowę.